Dzień dobry, dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie na tym kanale i dzisiaj film bardzo mocny, bardzo mój osobisty. Yy, można by powiedzieć, że nawet to apel. Drodzy Państwo, zawsze moje filmy są odpowiedzią na to, co spotykam na konsultacjach, co widzę, co do mnie przychodzi, czyli jaki temat do mnie przychodzi. Temat, który muszę poczuć, temat, który uważam za ważny i temat, który mam nadzieję będzie przydatny. Drodzy Państwo, w przestrzeni, ja raczej tego nie śledzę, aczkolwiek spotkanie z Przemkiem Górczykiem i rozmowa z nim spowodowała, że chcąc nie chcąc trochę patrzę, co się tam dzieje w tym internecie, jakby wyszłam poza swój kanał i nie chciałabym, bo w tej przestrzeni zrobiło się bardzo dużo bałaganu dotyczącego narcyzmu i tego, kim jest, kto jest. No to generalnie już wiemy, że każdy każdego będzie oskarżał o narcyzm i każdy będzie niewinny. Natomiast chciałabym prawdziwym ofiarom podać rękę i powiedzieć, w jaki sposób w tym pomieszaniu z poplątaniem projekcji łamanej na manipulację odnaleźć siebie i zobaczyć, że to nie ja jestem winny, winna. E, ostatnimi czasy mm, zgłasza się do mnie bardzo, bardzo dużo osób, które e, przychodzą z tematem, jak to zwykle, Pani Magdo, to chyba ja jestem narcyzem. Pani film, e, pani wywiad z Przemkiem wysłał mi partner, partnerka i mówiąc, że cała to ja, bo go szantażuję seksem, bo nie chcę rozmawiać, bo jestem zmęczona, bo stawiam mu warunki, bo gdyby nie ja, to coś, bo jestem darmozjadem i słyszę takie różne epitety. Drodzy Państwo, ja się nie zgadzam. Oczywiście nie mogę się, e, niestety tak to życie się układa, bardzo bym chciała, żeby to było niemożliwe, ale oczywiście filmy edukacyjne są filmami edukacyjnymi dla ofiar, ale chcąc nie chcąc czytają je i oglądają też narcyzi. Co bardzo ważne, e, chcę, żebyście wiedzieli, że narcyz będzie ostatnią osobą, ostatnią, która powie, że coś z nim jest nie tak. I to jest bardzo ważny i pierwszy punkt dla prawdziwych ofiar, żeby mogli zobaczyć, że osoba, która zarzuca im, krytykuje, wytyka, awanturuje się, tak oczywiście jako biedna ofiara, jest pierwszą i ostatnią osobą, która coś złego powie na swój temat. Nie ma takiej opcji, żeby osoba narcystyczna zobaczyła, że coś z nią jest nie tak. A nawet jeśli zobaczy, to oczywiście wszyscy inni, sytuacja, zachowania, Polityka, gospodarka, wszystko będzie przeciwko tej osobie i ona nie ma innego wyboru. Moi drodzy Państwo, narcyz, narcyzka nigdy nie powie sobie, ja chyba jestem narcyzem. To jest osobowość, która e, kiedy doszłoby e, u takiej osoby do mm, autorefleksji i zastanowienia się, posłuchania drugiej osoby, doszłoby do tak zwanej rany, otworzenia rany narcystycznej, co nie jest możliwe. Więc jeżeli słyszysz od swojego partnerka, partnera, przepraszam, partnera, partnerki, słyszysz, że to ty jesteś problemem, to gdyby nie ty, bo ty się ogarnij, bo ty weź, bo ty zastanów się, bo ty nie możesz, bo coś, to stop. To nie musi być oczywiście narcyz, ale stop, bo tu się zaczyna bardzo, bardzo wielka toksyczność. Osoby toksyczne, manipulujące, a na końcu narcyzi i psychopaci są osobami, które nigdy nie zobaczą u siebie winy, a twoja wolność wypowiedzi, zdania, myśli, decyzji jest ostatnią rzeczą, na którą ci ta osoba pozwoli. Więc ani cię nie słucha, ani nie chce twoich argumentów przyjąć, a już na pewno nie ma tam dialogu. Dialogu pod postacią słyszę, e, zastanawiam się i analizuję, co do mnie mówisz. Czyli e, za każdym razem, kiedy coś powiesz, jest atak. E, Zmusił mnie, zmusił mnie do tego e, dzisiejszego filmu e, chyba już siódme spotkanie, e, chyba trzech panów i cztery panie, e, które są w stanie zespołu stresu pourazowego, bardzo głębokiego zespołu stresu urazowego plus e, stanach lękowych. E, Proszę sobie wyobrazić rozmowę z kobietą, która przez pięćdziesiąt minut naszej sesji nie jest w stanie utrzymać trzęsio- trzęsących się rąk. Ona była w tak drastycznym stanie i ona sądzi, że w niej jest problem. Drodzy Państwo, kiedy czujecie, że wasze ciało nie wytrzymuje pretensji, naporu, e, agresji, to nawet nie musi być agresja, ale naporu, sugestii, um, y, to się nazywa projekcja, projekcji waszego, waszego partnera, partnerki, e, stop, to znaczy, że coś jest nie tak. E, wolność, e, Miłość, um, bycie razem, tworzenie zdrowego związku to nie obarczanie permanentnie waszego partnera, partnerki tym, że coś jest nie tak. Drodzy Państwo, popatrzcie proszę na siebie, bo chcę powiedzieć, że otworzyło to y, taką puszkę, nie Pandory, ale mam nadzieję, że puszkę, która dobrze posłuży osobo- osób, które były święcie przekonane, że są w danej relacji problemem i to widzą. Więc ja chcę głośno powiedzieć, drogi słuchaczu, słuchaczko, jeżeli widzisz, że cały czas czujesz się winny, cały czas masz wrażenie, że to z tobą coś jest nie tak, że wszystko, co robisz, robisz źle, że twój partner, partnerka jest z tobą nieszczęśliwy i cały czas się starasz dać mu jeszcze więcej szczęścia, jeszcze więcej radości, lepiej chcesz to zrobić, ciągle dążysz do tej doskonałości, to chcę ci powiedzieć, że najprawdopodobniej jesteś co najmniej w toksycznym związku. Moi drodzy Państwo, chciałabym w głównej mierze, ja przepraszam za te emocje, ale widok mojej klientki trzyma mnie dość mocno. Trzyma mnie widok tej dziewczyny, która przez kilka lat starała się spełnić oczekiwania, starała się spełnić pokładane w niej nadzieje, a cały czas dostaje stek wyzwisk. I to oczywiście nie są wyzwiska takie, jak my myślimy, tylko to są tak podprogowe sygnały, że wszystko robi nie tak i że ten partner jest niezadowolony, kompletnie niezadowolony, że pierwsze jej pytanie, ja już nie wiem, co ja mam zrobić. Proszę mi powiedzieć, co mam zrobić, żeby on był szczęśliwy. Drodzy Państwo, nie jesteście odpowiedzialni za permanentne bycie szczęśliwym waszego partnera. Tworzycie razem związek, który ma być kompletny, pełny, szczęśliwy. Ale jeżeli czujesz się w tym związku nieszczęśliwy, nieszczęśliwa, to ty też jesteś odpowiedzialny za to, żeby to zmienić, a nie tylko pastwić się nad swoim partnerem, partnerką do zmiany. Zacznij zmianę od siebie, a dopiero potem żądaj tej zmiany od drugiej osoby. Osoba narcystyczna i osoba wiecznej ofiary, bo taka jest domena narcyzów, zwłaszcza narcyzów ukrytych, jest osobą, która potrzebuje rozłożyć projektor I na tym projektorze wyświetlić Twój obraz ze wszystkimi jego, jej brakami. Więc nie weźmie się za pracę za, za siebie, nie weźmie się za autorefleksję. Może moja partnerka w jakiejś części ma rację, może mój partner e, mógłby mm, lepiej się czuć albo mogłabym e, tak bardzo po nim nie jeździć. Kobieto, mężczyzno, jeżeli jesteś niezadowolony ze swojego partnera, zmień go. Nie torpeduj go, nie, nie chciej go zmienić, bo nie wolno, bo jest to masakrycznie to, toksyczne, chcieć kogoś zmieniać. I niezależnie, czy tobie się wydaje, że to są dobre cechy, czy złe cechy, nie wolno nikogo, od nikogo żądać zmiany. Można prosić, rozmawiać, próbować znaleźć wspólne rozwiązanie, ale nie wolno od nikogo żądać, bo to jest mega, mega toksyczne. Drodzy Państwo, chciałabym um, prześledzić szybciutko um, z Państwem kilka punktów, które świadczą o tym, że najprawdopodobniej to nie Wy jesteście problemem w związku, a jest tym problemem druga strona. Dodatkowo przygotowałam dla Państwa zestaw pięćdziesięciu zdań, które możesz usłyszeć i podzieliłam je na kategorie zgodnie z tym, co będziemy za chwileczkę omawiać. pięćdziesiąt zdań, które możesz usłyszeć od swojej partnerki, partnera, które są na pewno toksyczne. Ja nie mówię, że to jest narcyz, nie chcę epatować, ale stop, uwaga, nie zgadzam się na przemoc. Nie zgadzam się na to, że ktoś mówi, że e, ktoś, kto wychowuje twoje dziecko, jest e, balastem w twoim życiu, bo przez rok ją utrzymujesz. Miły mężczyzno, e, twoim <clears throat> e, obowiązkiem jest utrzymywać dziecko i żonę, bo ona przez rok wychowuje, przynajmniej przez rok, a powinna przez trzy, wychowywać twoje dziecko. To ona wychowuje twoje dziecko, siedzi od rana do wieczora, e, m, zajmuje się gotowaniem, sprzątaniem, opieką nad dzieckiem, wywożeniem, wy, wożeniem na spacerki, wstawaniem w nocy. Jeżeli chcesz, zamień się z nią. Zamień się, rób to, ona pójdzie do pracy. Myślę, że po tygodniu będziesz w stanie wrócić w biegusiem do domu, do pracy. Odwrotnie. Więc moi drodzy Państwo, e, Kiedy nie ma dialogu między dwojgiem ludzi i nie ma tam autorefleksji, ja słucham ciebie, co ty do mnie mówisz, a ty słuchasz mnie, masz do czynienia z osobą toksyczną, nie narcystyczną, nie, nie będziemy demonizować, ale masz do czynienia z osobą narcystycz-, yy, toksyczną. Moi drodzy Państwo, przygotowałam zdania, będą do pobrania w linku na dole zdania wraz z prawdziwym znaczeniem tych zdań. Więc bardzo Was proszę, pobierzcie sobie, zobaczcie i przeanalizujcie te związki. Wszystkie osoby, które czują się e, źle, które czują się, że coś z nimi jest nie tak, że chyba jest jakiś problem, że to one są problemem, one, oni są problemem w tym związku, proszę przeczytajcie to, bo chcę Wam powiedzieć, że projekcja i manipulacja bardzo głęboko, malutkimi krokami do, dostarczana do waszego, do waszego organizmu, do waszej głowy, e, jest niezauważalna i wy nie czujecie, że się źle czujecie, tak? To tak ładnie powiedziane. E, nie ma momentu, w którym wow, teraz się zaczęło. O, teraz mnie zaczął dewaluować. O, a teraz wmawia mi rzeczy, których nie było. O, a teraz y, to chyba y, chce przerzucić na mnie winę. Nie czujecie tego, ponieważ dewaluacja osób manipulujących, toksycznych, narcystycznych, psychopatycznych jest niezauważalna. Ale jeżeli jesteś w tym miejscu i czujesz, że coś z tobą nie tak, zrób pauzę. Kochani, jeśli ogląda to ktoś, kto widzi, że jego przyjaciel, przyjaciółka, brat, siostra, puśćcie proszę ten film, wyślijcie go i niech w tych zdaniach i w tych dialogach, które tutaj za chwileczkę poruszymy, e, znajdą, odnajdą siebie. Kochani, pierwszy i najważniejszy, e, najważniejsza rzecz. Masz wrażenie, skupię się na tym, jak się czuje ofiara. Masz wrażenie, że wszystko, co robisz, robisz źle. Ciągle jesteś niewystarczająca, ciągle niewystarczający, ciągle y, popełniasz błędy, y, czujesz się z tym źle, zaczynasz się obawiać powrotu do domu, rozmowy, y, wykonania zadania, bo masz wrażenie, że na pewno to spieprzysz. Więc y, cały czas żyjesz w takim poczuciu, że jesteś niewystarczający, jesteś fatalny, coś z tobą nie tak, a nie umiesz tego zrobić, nie umiesz być dobry. Cały czas widzisz naburmuszoną minę swojego partnera, partnerki. I to jest pierwszy aspekt, który pokazuje ci, że to coś jest nie tak z tym związkiem, a nie z tobą, bo nie możesz być e, kimś, kto wszystko robi źle. E, jeśli żyjesz z takim poczuciem, to coś tu jest nie tak.
Drugą sytuacją, którą już wymieniłam, to jest oczywiście brak dialogu. Jeżeli czujesz i widzisz, że na każde twoje pomysły, e, propozycje, rozwiązania jakiegoś konfliktu, jakiejś rzeczy, za każdym razem nie ma odzewu i jest obelga, albo jest nie, bo nie, albo y, bo to nie ma sensu, albo coś i masz wrażenie, że wszystko, co proponujesz, jest pomijane, głupie, bezsensowne, e, pomyliłaś się, bo tak naprawdę gdybyś ty się zmieniła, albo gdybyś ty się zmienił, to byłoby dobrze. To znaczy, że tam tego dialogu nie ma i najprawdopodobniej osoba jest zaburzona narcystycznie, borderline, toksycznie, histronicznie, e, toksycznie nie ma zaburzenia, ale e, psychopatycznie, antyspołecznie, e, bo ona ciebie nie słucha. Osoba narcystyczna nie jest zainteresowana słuchaniem ciebie, tylko zobaczeniem na wyświetlaczu twojego rzutnika, kim ty naprawdę jesteś. Ona chce zobaczyć te wady, ona chce zobaczyć ciebie w złym świetle, e, jako zły obiekt, bo wtedy może się nakarmić, bo wtedy rozumie, że nie w niej jest problem, tylko w tobie. E, osoba narcystyczna potrzebuje czuć się lepiej, lepiej od ciebie. Ona musi się poczuć, że nie ona jest problemem. Więc to przerzucanie winy, oskarżanie ciebie, ciągłe niezadowolenie, ciągłe, e, ciągle jest nie tak i to też bardzo charakterystyczne. Po okresie cudowności za chwilę przychodzi łubu-dubu i to jest powtarzalne, czyli masz przez chwilę dobrze, ale i tak problem wraca. Więc jeżeli ten problem jest ciągle nierozwiązywalny i ciągle się powtarza, to jest kolejny punkt, który mówi, coś tu nie gra, bo nie ma autorefleksji, bo nie ma podejmowania działań, bo nie ma chęci do zmiany tej sytuacji. Kolejnym e, punktem bardzo ważnym, jeżeli czujesz, ofiaro, że przepraszam za tą ofiarę, ale y, to musi być tak powiedziane, bo, bo rzeczywiście te osoby są w pozycji ofiary. E, Jeżeli czujesz, że nie wytrzymujesz już presji w tym związku, e, czujesz się cały czas przyparty, przyparta do muru, cały czas twoje samopoczucie się pogarsza e, i wychodzą ci już siwe włosy z pomysłów, które mog- mogłabyś, mógłbyś zrobić, żeby było lepiej, i ta presja się cały czas poszerza, cały czas twoja głowa pracuje w trybie co jeszcze, co jeszcze, dlaczego, co, co to jest i cały czas kręcisz i nie masz odpoczynku, to jesteś już na bardzo wysokim poziomie zespołu stresu pourazowego, stanów lękowych, ale przede wszystkim głębokiej, głębokiej projekcji. Więc czas się obudzić. Poczuj, ofiaro, i niech dojdzie do ciebie, co czujesz i jakie są symptomy. E, Kolejnym bardzo ważną, wa- ważną rzeczą, nie masz argumentacji. Twoje argumenty, twoje zdania, twoje pomysły, twoje wytłumaczenie nie są przyjmowane. Słyszysz, tak, ale są one wyśmiewane, są one ignorowane, ignorowane, niezauważane. Kompletnie tego nie widać, nie słychać. Yy, I zawsze jest tak, ale, ale gdyby, ale gdyby. Yy, dokładnie to samo, co w yy, punktach poprzednich, coś tutaj nie gra. Nie ma takiej opcji, żeby jedna osoba była winna za całe życie. I teraz, e, miła pani, miły panie, który zastanawiasz się, że jesteś być może narcyzem albo narcyzką, zrób sobie listę, co w ostatnim tygodniu zrobiłaś, zrobiłeś dla tego związku. Zrób sobie listę czynności, rzeczy, które fizycznie wykonałeś w dobroci dla tego związku. Związku. Obiad, byłam grzeczna, nie kłóciłam się, starałam się nie pokłócić, e, argumenty i tak dalej, starałam się coś powiedzieć, e, byłam... E, zrób listę rzeczy, którą zrobiłeś, zrobiłaś dla tego związku, starając się o to, żeby partner, partnerka byli z ciebie zadowoleni. Zrób tą listę i zobacz, czy robisz, czy chcesz dialogu, czy chcesz rozwiązania, czy chcesz e, zamknięcia tej sprawy. E, bycie wieczną ofiarą, a bycie narcyzem to jest mniej więcej tak, że chodzisz w brudnych butach do czystego pomieszczenia i masz pretensje, że ktoś nie posprzątał. Na tym polega projekcja. Na tym polega wmawianie przez osoby narcystyczne e, swoich brudnych rzeczy, swoich zachowań, swoich niezadowolenia do czyjegoś czystego domu. I ciebie będzie osoba narcystyczna winić za takie właśnie zachowanie. Tym jest projekcja. Zobacz, czy ty, kobieto, mężczyzno, się starasz, czy ty chcesz, wychodzisz z inicjatywą. Twoja intencja, intencja, przypominam, intencja jest intencją pogodzenia się, załagodzenia sprawy, e, wzięcia winy na siebie, e, poprawienia się. Jeżeli tak jest, daję ci gwarancję, że nie masz cech narcyza ukrytego. Nie jesteś N P D. Nie jesteś osobą zaburzoną. Masz zapewne masę problemów, które są do przepracowania. Pewno dzieciństwo, pewno trauma, pewno zespół stresu pourazowego. Zapewne nie masz pewności siebie, nie masz e, e, dostępu do swoich emocji. Tak, tak jest, ale nie jesteś osobą zaburzoną. Proszę, kochani, Ja e, pracując z Wami, e, przypłacam to często stresem. E, oczywiście uwielbiam e, wyciągać i zdawać sobie, zdawać sprawę osobom, które naprawdę są e, ofiarami i zdejmować z nich poczucie winy, e, projekcji lęku, obiekcji co do swojego zachowania, pokazując, bo to budzi ludzi. Droga jest bardzo ciężka, bo przeprojektowaną osobę z zespołem stresu pourazowego, stanami lękowymi jest bardzo ciężko obudzić. Bardzo ciężko jest z, z nią pracować, ponieważ tam jest masę kłęb-, kłębowisko mm, trudnych rzeczy, ale e, początkiem jest zdanie sobie z tego sprawy, że nie ty jesteś problemem, że to nie w tobie jest problem. Problemów masz aż nadto do pracy i staram się robić wszystko, żebyś wyszedł, wyszła z tego Matrixa i żebyś był chociaż trochę bardziej szczęśliwy, ale żebyś był szczęśliwy na początku, więc proszę, wykonaj tą pracę, zastanów się nad tym, nie bierz tej winy bezpodstawnie na swoje barki. Zobacz, otwórz oczy, bo wiele osób po latach, po latach dwudziestu, trzydziestu, czterdziestu czasami dopiero dostrzega, że nie oni byli proble- problemem. I to naprawdę daje ogromnego kopa do zdrowienia. Ogromnego. Kochani, więc jeżeli patrzysz um, na te emocje, które Wam tutaj przedstawiłam i widzisz tam kawałek siebie, zastanów się, z- zatrzymaj się i popatrz na fakty. Obejrzyj resztę filmów, które, no dużo już, ale obejrzyj te najbardziej chodliwe u mnie na kanale. Zobacz, e, czy tam odnajdujesz siebie. Popatrz, zastanów się chwilę. Kochani, bardzo ważne, kiedy w związku nie ma szacunku do drugiej osoby, to to już jest sygnał alarmowy. Więc odpowiedz sobie, na sam koniec zostawiam wa- Was z tym, czy w Twoim związku, w którym jesteś, jest szacunek. Niezależnie, czy to jest mama, czy to jest tata, czy to jest Twój partner, partnerka, mąż, żona, zobacz, czy jest szacunek. Jeżeli nie ma tego szacunku, to zacznij patrzeć na ten związek w inny sposób. Osoby narcystyczne, prawdziwie narcystyczne, prawdziwie zaburzone będą przerzucać na ciebie winę i będą niestety korzystać z takich filmów jak te, które tworzę, wywiadów, które robię. Zrobiłam jeden i myślę, że na tym się skończy.
Więcej szkody tym robią, bo one zawsze będą uważały, że są ofiarami, że to ktoś je niszczy. Im nigdy nie przyjdzie do głowy, że naprawdę są problemem. Nigdy. Jeżeli tobie przychodzi do głowy, to myślę, że zgłąb, zgłęb dalej ten temat i idź do przodu. E, I zobacz siebie. Pierwszym, e, Pierwszą rzeczą, którą powinieneś zrobić, jest zrobienie listy. Co zrobiłem, zrobiłam dla swojego związku. Co starałam się w ostatnim tygodniu zrobić. I skonsultuj to ze swoją koleżanką, kolegą, mamą, tatą, kimś zaufanym. Zobacz i powiedz, słuchaj, mam taki problem. Co o nim myślisz? Zacznij ten temat rozkładać. A zobaczysz, że nie ty jesteś problemem. Kochani, projekcja jest, projekcja narcystyczna, manipulacja narcystyczna, w ogóle manipulacja jest tak ciężkim do zbadania tematem, tak trudnym do uchwycenia, a jeszcze narcystyczne metody są małymi kroczkami prowadzone. Tak malutkimi, tak drobniutkimi kroczkami, że ty budzisz się po roku, dwóch, trzech, czterech, pięciu, naprawdę nie widząc, że już przejechałeś trzysta kilometrów dalej i ten obraz wokół ciebie jest zupełnie zmieniony. Jesteś już w zupełnie innym miejscu e, i nie czujesz tej zmiany. E, dlatego poproś kogoś e, o to, żeby zobaczył innymi oczami, żebyś e, mógł na to spojrzeć. Ciężko jest zauważyć e, projekcję, ciężko jest e, zauważyć manipulację, bo ta narcystyczna jest potworna, bardzo obłudna i bardzo złudna. Zauważ szacunek. Pamiętaj, kiedy nie ma szacunku, nie ma twojej wolności. W związku szczęśliwym z rodzicami, z mamą, z tatą, z mężem, żoną, koleżanką, przyjaciółką, przyjacielem, musisz się czuć jak wartościowy człowiek, jak ktoś, kto dobrze się czuje sam ze sobą. Jak człowiek, który jest szanowany, są respektowane jego decyzje, możecie ze sobą się komunikować, bo coś mi się nie podoba, ale ja rozumiem, że mój partner czegoś nie lubi. Ja rozumiem, że moja partnerka nie ma na coś ochoty. Ja to respektuję. Ja się z tym liczę. Więc zobacz, czy w twoim związku jest szacunek, wolność i czy się dobrze w nim czujesz.
Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dla wszystkich zainteresowanych bezpłatny kurs szesnastodniowy na kanale YouTubie, a w podcaście albo w playliście Odzyskaj siebie znajdziecie wszystkie filmy, szesnaście filmów live'ów, szesnaście głosówek z, do każdego dnia i pod każdym, pod każdym live'em materiały do pobrania do pracy własnej. Zacznijcie, proszę, pracować z poczuciem własnej wartości. Wtedy ciężko będzie osobom narcystycznym Was przebić. Proszę, pracujcie, bo to jest jedyna rzecz, autorefleksja, autoterapia, praca ze sobą, którą prawdziwa osoba, która walczy o siebie, zrobi. Narcystyczna tego nie zrobi. Bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję. Życzę wszystkiego dob- dobrego i pozdrawiam serdecznie.